I co mówisz, Tomek, że tutaj były twoje początki? No niekoniecznie pod tym słupem.
No nie tu, tam z przodu. Ale też tu chodziłem, a teraz to tu jest lipa, strzykawki, igły pootwierane.
Zobacz, jak to wygląda.
Wiesz.
Tak, no i ja tu byłem wiele razy i widziałem to. Trzeba uważać, jak się chodzi.
Ta. Chodź.
I tu był twój początek na zoo.
Nie, mój początek na zoo to tam spałem przy misji pod mostem.
Ach, rozumiem. Ale tutaj też.
Tu też, oczywiście, tu też spałem.
Ale czy miałeś jakiś namiot, czy po prostu...
Nie, nie miałem namiotu, normalnie pod murem, nie?
Aha.
Wiesz.
I jakie to jest miejsce dla osoby bezdomnej?
No powiem ci tak, jak ja byłem tutaj, no to słuchaj, no wiadomo, Jacku, wszędzie trzeba pilnować się i patrzeć, nie? Wiadomo jak jest.
Aha.
Rozumiesz sam, tak?
A tam są takie kanały jakieś, jakiś staw tam jest?
Tam jest, pierwszy jest kanał, później jest taki stawek.
I taki park fajny.
No.
A tutaj za płotem mamy zoo. I stąd jest nazwa Zoologische Garten.
Jo. Jo.
I tutaj mamy zwierzaczki sobie są zwierzaczki. O.
Dokładnie, tu mamy zoo.
I tutaj też jest nosorożec. A zgadnij, skąd wiem.
Byłeś?
No tak.
Ile ten?
Nie pamiętam.
A na ile czasu?
No tyle, ile ci potrzeba, no z półtorej godziny.
Aha.
Ale pamiętam, wiesz co, nie pamiętam dokładnej sumy, ale tak oceniłem to, że to nie było tanie wcale, wiesz?
Ale ten, chodzisz sobie i
Tak.
każde zwierzę.
Chcesz? To możemy się przejść.
Nie.
Bardzo proszę.
Ja nie lubię zbytnio po zoo chodzić.
Co, nie lubisz zwierzaczków?
Nie lubię chodzić po zoo zbytnio, wiesz?
A jaki masz w ogóle stosunek do zwierząt?
Normalny, nie mam tam jakiejś
Nie, nie jest tak, że ludzie na wioskach traktują zwierzęta jako coś, co można, no, zjeść?
agresywności czy czego, nie.
Bo my w miastach to jemy szynkę, nie myślimy o tym, że to pochodzi, wiesz, ze świni, nie?
No ale no tak, no ale nie psa.
Tomek, no. Są takie kraje, gdzie jedzą i takie zwierzęta.
No ale u mnie na wiosce chyba tego nie było, nie wiem.
No, mówię ogólnie o zwierzętach. Widzisz, chciałem przejść do kolejnego filozoficznego problemu.
No, wiesz, zwierzęta, no wiadomo, no na wiosce jadło się, no kury się hodowało, zabijało króliki, tak?
No tak.
Pamiętam, sąsiad miał te kozy, to pamiętam jak na przykład W piątek w domu była gadka, że będzie zabijał kozę, to ta koza już od piątku do niedzieli beczała dzień i noc, bo wiedziała, że będzie ten. Wiesz?
No tak, zwierzęta takie rzeczy też czują. Mówi się o cielaczkach, które płaczą, jak są prowadzone na rzeź.
Tak, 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 dokładnie. Tak.
Ale to właśnie widzisz, no, tak żeś strywializował ten problem, jak chciałem przejść do...
Bo nie, bo ja myślałem, że ty mówisz coś takiego psy.
Nie no, zwierzęta ogólnie, no, zwierzęta się je, tak?
No tak, no oczywiście, że się... No słuchaj, no Chińczycy chyba koty jedzą, nie?
Ech.
<laughs>
Tomek, proszę cię. Posłuchaj, człowiek z głodu to różne rzeczy je.
Jacek, kanapkę z kiełbasą jesz i nie wiesz, z czego ta kiełbasa jest.
No tak.
No taka prawda, no.
A konika byś zjadł?
No z konia masz ten.
Konina.
Konina, tak, ale poczekaj, jak ta kiełbasa się nazywa?
Chodzi ci o salami?
Salami to jest zło z tego, z osła, no.
Z osiołka. No ale to cię teraz zaskoczę. Bo chcę ci powiedzieć, że w bardzo wielu kiełbasach jest domieszka koniny.
A ten...
Z tym, że tu trzeba podkreślić jedną rzecz.
Ja ci powiem coś takiego, nie wiem czy... Może jadłem koninę, nie jestem w stanie ci powiedzieć, czy jadłem, ale na przykład świnie,
No to też mi nowina, że świnia jadł.
krowę,
No to rzeczywiście. Rosołek na wołowince.
wiesz,
Posłuchaj, chciałem ci powiedzieć tylko a propos tych koni, nie przerażaj się, bo są specjalne rasy koni mięsne. To nie jest taki konik, na którym się jeździ. To nie jest tak, że jeździsz na koniku, a potem go wiesz.
no nie wiem.
Są specjalne konie mięsne, no to bardzo szybko rośnie, wiesz, przybiera tej masy mięśniowej, ma bardzo dużo i...
A, specjalnie hodowane, nie? Specjalnie hodowane?
Tak, dokładnie.
Aha. Takie rzeczy, no widzisz.
Ale widzę, że cię nie interesuje dylemat natury moralnej dotyczący zwierząt, bo byś mnie zapytał.
Słuchaj, powiem ci coś takiego, ja miałem sąsiada, który kradł zwierzęta na wiosce.
No to normalne, że się kradnie zwierzęta.
Ale on kradł krowy, ubierał w gumowce.
No wiem. Żeby były numer większe.
Ubierał w gumowce krowie na cztery nogi i ją prowadził z jednej wioski przez pola do domu.
Serio?
Policja wjeżdża do domu, a krowa w kuchni stoi w gumowcach. Poważnie, Jacek.
A te gumowce były po to, żeby zmylić pościg, tak?
Gumowce były po to, żeby nie było śladów.
Tak, ja słyszałem o, jak to powiedzieć, złodziejstwie zwierząt, kradziejstwie zwierząt.
Był mnie taki, był. No.
To rzeczywiście. A to, że lisy kradną kury, to wiesz, i duszą.
Tak, ja sam kradłem.
A taki lis to potrafi kilka kur wynieść, a kilkanaście. Mikrofon oddaj.
Dokładnie, to ja sam kradłem.
Mikrofon, mikrofon, mikrofon. Oddawaj mikrofon. I zmykaj.
Dobrze.
Nara.
I co? Tut mi leid, to wszystko, co usłyszeliśmy, ale masz przynajmniej ulotki, wiesz, i też w języku polskim widzę.
I bardzo dobre ulotki.
I masz też numer telefonu do osoby, która mówi po polsku.
Bardzo dobra ulotka jest, ponieważ ta ulotka jest wszystko praktycznie to, co ja chcę tam załatwić.
No. No. Rozumiem. Ale też masz numer telefonu, wiesz, do osoby polskojęzycznej.
Ta.
I masz też telefon.
Ta.
I masz też ten telefon naładowany moim powerbankiem.
Ta. Ta. Dokładnie.
Zawiedziony jesteś? Tomek?
Nie chce mi się rozmawiać o tym. Dobra, koniec na ten temat.
Rozumiem.
Lecimy dalej.
Ale dzisiaj ta osoba powinna być, miałeś rację, tylko po prostu nie przyszła. I była napisana kartka, że z powodów jakichś losowych ta osoba...
Od razu żem zauważył kartkę i już wiedziałem, że coś jest nie tak.
No, rozumiem. To co, wracamy powolutku.
Tak, wracamy, a ten... Jutro tutaj na ten... Jeszcze zajedziemy do domu, do siebie ten, zadzwonię. Jak się nie dodzwonię, to jutro pojadę tu na tą tom. A dobrze, bo to jest praksis, to nie jest te praksis, gdzie ja załatwiłem metadon z Martą, tylko to jest inne praksis.
Aha. Mhm. A powiedz mi, Tomek, przeprowadzasz się na ten Julius w końcu, czy jeszcze nie?
Jacku, powiem ci tak. Nie jestem w stanie ci powiedzieć, nie jestem w stanie ci powiedzieć na razie, bo nie wiem, nic nie załatwiłem.
Myśl spreche Deutsch. Rozumiem. Czyli właściwie jest tak, jak było, nic się nie zmienia.
Ale możliwe, że może być tak, że wieczorem się zwinę i pojadę.
No tak.
Wiesz, o co chodzi?
Tylko wtedy musisz ten cały swój dobytek przenieść też.
Ja tego dobytku dużo nie mam, to jest wózek. A ja tym wózkiem pojadę na S-Bahn i S-Bahnem pojadę.
A rozumiem.
To wiesz, to tam nie ma problemu z tym, Jacuś.
Wiesz co, Patryk wspominał o tym, że tam na tym Julius może być niebezpiecznie, że tam jakieś nocne sklepy są, że ludzie przychodzą pijani, to prawda to jest, czy nie?
Ale Jacek, ja tam byłem, nic mi tam nie przeszkadzało, nic mi tam nie wadziło.
No, rozumiem.
Nie wiem, on to gada, że nie chce sam zostać na tym, żebym został.
No, Patryk powiedział, że zostaje sam.
No niech zostaje.
I powiedział, że ty do niego prędzej przyjedziesz niż on do ciebie.
No i dobrze. No i dobrze. A ja jak się zdenerwuję, to i wyjadę całkowicie z Berlina.
A no właśnie ciągniesz mnie nad morze? W kwietniu? W połowie kwietnia?
Dokładnie.
Będę u ciebie w drugiej połowie kwietnia.
Uwierz mi, że się zastanawiam nad tym. Bo już jest załatwiane, już jest Próbowane, już jest informowane w innym mieście załatwianie metadonu.
A, rozumiem. Nad morzem.
Nie nad morzem, nie musi to być nad morzem. W innym po prostu mieście.
Ale gdybyś chciał pojechać nad morze, to musiał już być na substytucji, prawda?
Czemu?
No, taka turystyka z igłą w kieszeni.
Jacek, proszę cię.
Niecierpliwisz się strasznie, nie wiem dlaczego, no po prostu pytam.
Powiem ci tak, ja myślę już na własną rękę iść, tabletki kupić.
No to są właśnie klimaty dworca zoo.
Wiesz, ja już myślę na własną rękę ja tabletki kupić.
Bezdomność w takiej najbardziej upadłej formie.
Tylko wiesz, tak jak ja potrzebuję, bynajmniej potrzebuję, żeby mieć na 15 dni.
Po co żeśmy tu przyszli?
No, żeby pojechać na U-Bahn.
A, windą, a nie możemy schodami zejść?
Zamknięte, to możemy iść tam i tamtędy pójdziemy.
A, rozumiem. No.
Rozumiesz? Już się nie chcę, rozumiesz? Nie chcę mi już się na tym kubku siedzieć, nie chcę mi już się żebrać, nie chce mi się. Już mam dość.
O, to jest właśnie dworzec zoo.
Tak.
Takie klimaty cały czas w koło są.
Dokładnie.
Gdzie ty mnie ciągniesz na obiad?
No, na U-Bahn. Nie chcesz iść na obiad, bo...
Mówiłeś do Rizy. Czy chodziło ci o hotel Ritz?
Nie, tutaj jest Riza.
<laughs> Rozumiem.
Coś takiego jak McDonald's.
Okej.
Tylko że w McDonaldzie są hamburgery, a tu są kurczaki.
Rozumiem. Ja w dzień wyjazdu nie jem obiadu. Wiesz dlaczego?
Nie wiem, nie znam się.
No bo potem jestem w autobusie zamknięty przez kilkanaście godzin, no.
Aha.
Może nie przez kilkanaście, ale tam przez 9 czy ileś.
No ja nie wiedziałem o tym. Skąd ja mam wiedzieć? No to sobie wiaderko weźmiesz.
Wiaderko. Chyba nocnik taki większy, nie?
<laughs> A może być i nocnik. <laughs>
Słuchaj, jak przyjeżdżałem do Hamburga teraz z Warszawy, to przyszedł SMS, że jest autobus z zepsutym kiblem.
No.
I żeby wszystkie problemy tego typu rozwiązywać z kierowcą, nie? Ty wiesz, że skubany ani razu się nie zatrzymał po drodze z Warszawy do Berlina, bo ja miałem w Berlinie przesiadkę.
No. O, co ty gadasz?
No.
I co?
No nic, no, trzeba było dać radę, no. Tylko wiesz, ponieważ miałem SMS-a wcześniej, więc po prostu nie piłem.
No. Ale jakbyś nie dał rady, to na pewno by stanął.
No tak, jakbym tam poszedł do niego, wiesz, ponarzekał, to pewnie by się zatrzymał.
Jak już by trzeba było, to na pewno by stanął, nie?
Ale to jest takie krępujące mówić o tym, nie?
No.
A tak masz kibelek, wchodzisz i tyle, nie?
No tak, normalnie. <clears throat> Ale to też powinien, nie? Powinien sam od siebie zrobić jakieś stację postoju, tak?
No nikt nie prosił, to wiesz to.
No chyba, że tak.
Wiesz, chyba że tak to wygląda, no to się zgodzę.
O, zobacz, jaki jest piękny wystrój tej stacji. Zoologische Garten, o tu jest napisane, Zoologische Garten.
Nic się nie zmieniło, cały czas jest tak jak było.
Nic się nie zmieniło, mówisz?
Nie.
O.
Nic.
I mamy słonie, mamy ostrusia. Zobacz, żeśmy dzisiaj o strusiach gadali. Przyjrzyj się, ty żeś się pytał, jak to jest, że on biegnąc nie kopnie się w głowę. Ponoć jak startuje, to ma nisko głowę. A jak się rozpędzi, to już wysoko widać trzyma.
No bo ma szyję, to przecież ten wiatr to mu sam podniesie. <laughs>
Kangury. Tak żeśmy gadali właśnie o zwierzętach, nie?
Jedziemy?
Które się je, a których się nie je. O, i tu hipopotamy są.
No trochę ciulowo. Ale dobra, ja sobie jutro pozałatwiam.
Wsiadamy.
Nic się nie zmieniło. Ewentualnie co to budują, rusztowania tylko stoją i nic więcej.
Ale bieda ta sama, prawda?
To samo, no.
Ty żeś tutaj był tyle lat i ani razu nie byłeś w tym ogrodzie zoologicznym?
Nie. Nie. Mogłem być nieraz, ale nie byłem. Spałem przy wejściu przecież. <clears throat> No.
Do zoo. Tak, bo tam takie jest przepierzenie, takie właściwie zadaszenie nawet można by było powiedzieć.
To moje pierwsze dni, jak tam spałem pod tym zadaszeniem.
A myślisz o tym, żeby tutaj wrócić, czy nie?
Powiem ci, przeszło mi przez głowę, ale ja wiem, nie wiem.
Za duży rumor. Za duży rumor. Mi się wydaje, za dużo towarzystwa tutaj jest, wiesz?
Ale Jacek, słuchaj, jakbym tu wrócił, to mnie by towarzystwo nie interesowało, wiesz?
Ale ty byś ich interesował.
A druga rzecz by była też tego typu, że po prostu może i mi by było lepiej. Może bym tak nie myślał o tym.
Albo przeciwnie.
Bo bym poszedł, pogadał.
No, jeżeli oni są też uzależnieni od tego samego, to miałbyś tylko kompanów.
Rozumiesz mnie?
Ale fakt jest faktem, że misja jest tuż, tuż. Co ty tam ciągle grzebiesz sobie?
No. No bo mnie boli ząb.
Już któryś raz zauważyłem, że całego palucha chcesz połknąć.
Ząb mnie boli. Ząb, tam nie ma już zęba, nie?
Korzeń.
No.
To też mógłbyś sobie pogarniać, to słuchaj. Tak spojrzałeś na mnie. W więzieniu to by ci to zrobili raz, dwa, tutaj w Niemczech.
Nie mogłem już zrobić to dawno. Jak pracowałem na kuchni przecież rok czasu.
W więzieniu? To też jest cena, którą ty płacisz za uzależnienie, prawda?
No tak. W więzieniu się przecież uzależniłem od Suboteksu, nie?
Mhm.
Mogłem podać ich do sądu, by mi odszkodowanie płacili.
Ale dlaczego? Bo nie zrozumiałem.
Bo się uzależniłem od narkotyku.
W więzieniu?
Tak.
Od Suboteksu?
Od Suboteksu tak jak od tego dziadostwa, tylko że po prostu słabsze są skręty. Idzie przeboleć, nie?
Aha. Ale oni chcieli ci pomóc, podając ci Subotex przecież.
Oni mi nie pomogli, podałem Subotex, ja go na lewo kupowałem.
W więzieniu.
No. <laughs> Chcieli ci pomóc. <laughs>
No co ty się śmiejesz? No przecież po to w więzieniu podają leki, żeby pomóc.
12 dni dają metadon.
A rozumiem.
I po 12 dniach, codziennie przez 12 dni i co dnia dają mniej.
Mhm.
I po 12 dniach się męczysz.
Mhm. Ale już znacznie mniej.
No, lżej jest trochę, nie? Trochę lżej.
No wiesz, jakoś oni to wyliczyli wszystko, prawda?
Trochę lżej jest. Ale to nie jest takie ho, ho. O.
O, tu już jest kubeczek w postaci ekstremalnej. Kobieta na wózku z dobytkiem
Jak mieszkałem na zoo jeszcze, jak mieszkałem na zoo, ona mieszkanie, wszystko mała.
prosi o pieniądze. Mhm.
Chłopa, wszystko. No widzisz.
Może to jest jakiś pomysł, słuchaj, żeby, nie wiem, ja bym, znaczy mi jest trudno radzić, to nie jest moje życie.
Ale co?
No mi się wydaje, że zoo to nie jest dla ciebie.
Ja nie brałem sobie tego tak, że wiesz, przeszło mi, ale tak nie brałem tego, żeby ten, nie? Ja druga rzecz, nie brałem centralnie zoo. Rozumiesz?
Powiedz mi, czy ty jesteś samotnikiem?
Powiem ci, że wolę sam.
Ty, jak się drapiesz, to uważaj na mój mikrofon, dobra?
Wolę sam być, ci powiem.
No. Widzisz, muszę ci poprawić ten mikrofon.
Wolę, Jacku, być sam, wiesz?
O, bo on się, widzisz, odwrócił do góry nogami. Wolisz być sam?
No tak, no bo to, co zrobię, to jest moje. Kiedy chcę, to nie robię, kiedy chcę, to robię, tak?
Słyszysz? Kubeczek grający.
No.
Facet z harmoszką. Kubeczek, proszę bardzo.
Ale mnie spanie wzięło.
Tak? O.
Bo ty chyba setce.
No to ta setka chyba ci już dawno wyparowała.
No ale widzisz, no takie widzisz. Teraz nawet nie położysz się, bo gdzie?
A żeśmy z Tomkiem zdecydowali, że przejdziemy w inne miejsce, bo ten gość rzeczywiście zagłusza. Jeszcze diabli wiedzą, co on tam gra, czy to nie ma jakichś praw autorskich do tego. O, proszę.
O, tu mamy miejsce.
Dogoniliśmy panią, która...
Jeszcze dwie stacje i jesteśmy.
Myślisz, że ta dziewczyna jest też uzależniona?
Tak.
Znasz ją?
Tak.
Polka?
Nie, Niemka.
Aha.
Znam ją.
A powód, dla którego siedzi na wózeczku, to jest właśnie uzależnienie.
Nie, noga.
Ale w wyniku uzależnienia.
Tak.
No.
Ona miała dom, miała chłopa, miała wszystko.
Widzisz? Ta kobieta, tak?
Tak, własny dom.
No.
Gdzie chłop Turek wyrzucił ją z własnego domu na ulicę.
Aha. A
Bo nie chciała tego zostawić.
dlaczego ją wyrzucił?
Bo nie chciała tego zostawić i brała.
No rozumiem. O. I teraz jeździ na wózeczku w metrze i żebrze na...
Tak. Jacek, jaka ona była ładna.
Jeszcze w tej chwili, no i widać, jest bardzo zniszczona i też pozbawiona
Naprawdę.
atrybutów urody, tak to powiedzmy, czyli zębów. Ale mogę sobie wyobrazić, że to była kiedyś ładna dziewczyna.
Ona jest z tych czasów, co ja na zoo byłem. To są te lata.
Myśmy ją widzieli przy tej windzie, przy której staliśmy. Ona tam chciała zjechać na dół. I akurat jedziemy.
Wiesz.
Młoda dziewczyna jest.
Mhm.
Jakie to cholerstwo, prawda? To uzależnienie.
Tak, Jacek, żebyś wiedział. Naprawdę.
Wybrała taki los
Uwierz mi.
i tak patrzę w tej chwili, zastanawiam się.
Jacek, to nie chodzi, wybrała...
Poczekaj, patrzę.
Jacek, to nie chodzi...
Ona nie ma jednej nogi. Ona nie ma jednej nogi, ona straciła nogę.
To odcięli jej. Słuchaj.
I ona
Zobacz na mnie. Dzień w dzień boli. Mimo wszystko. Rozumiesz? No.
wybrała taką stratę, stratę nogi i takie życie.
Ale to z własnej winy.
No, uzależnienie.
Nie. Bo mogła iść się uratować.
A, rozumiem.
Miała możliwość. Miała możliwość. Dlatego takich ludzi nie żałuję, o tak ci powiem.
Oj, szkoda.
No Jacek, słuchaj, skoro ona miała możliwość iść uratowania tego, a nie chciała iść, no to słuchaj, mi jakby mieli odciąć, aby miał iść, a mógłbym iść uratować, to bym poszedł uratował.
Ale wydaje mi się, że ludzkie cierpienie i współczucie dla tego ludzkiego cierpienia nie powinno zależeć od decyzji tego człowieka, bo cierpienie jest cierpieniem, wiesz? A to jest taka choroba, mówimy choroba niezawiniona, bo ona nogi nie chciała stracić. Ona podejmowała złe decyzje dlatego, że była uzależniona.
No tak, no nie chciała, tak samo jak ja nie chciałem tych ran, tak? To to samo, nie?
No. Ale ty jesteś drażliwy dzisiaj.
Nie, bo chodzi o to, ja nie chciałem też tych ran, nie chcę. Ale widzisz, to jest to.
My tym jednym metrem dojedziemy
No jeszcze teraz wysiadamy.
już teraz.
No.
No widzisz.
Dokładnie.
To jaki masz plan w takim razie w związku z tym, co się dzisiaj nie udało?
No nic, jaki mam plan? Ja sobie jutro ruszę. Jutro ruszę od rana i...
Żebyś nie zaniedbał tej sprawy i tak jak ta kobieta nie wylądował na wózku.
Niedoczekanie twoje.
No nie, no.
Uwierz mi.
Schlossstrasse. To jest już nasz przystanek. Zaraz, jak ja mówię, nasz. Nasz przystanek. Tak się czuję, jakbym rzeczywiście tu, wiesz, był u siebie, nie?
Ja już nie.
A tu już nie.
Pamiętasz, jak kiedyś ci mówiłem, że teraz się czuję o wiele lepiej, nie? Teraz już mi jest obojętne, wiesz? Wiesz, nie ma już tego miejsca, nie ma już tego wszystkiego, wiesz, o co chodzi.
Mi się wydaje...
Widzisz, to jak teraz bym poszedł, położył się, się poleżał. No teraz gdzie? Mam to rozwijać, kłaść się za 2 godziny, mam znowu zwijać, chować, wiesz, o co chodzi, ja coś...
No tak.
Mi się nie chce.
A tak miałeś takie swoje miejsce, prawda?
No, no, tak.
Przychodziłeś, miałeś swoje rzeczy, mogłeś usiąść, sobie coś porobić, posłuchać muzyki nawet, albo pogapić się w telefon.
Dokładnie, dokładnie. Wiesz. A ja nie umiem tak jak Patryk położyć się tak o tu na betonce i...
Mhm.
<laughs>
No ale też narzeka, wiesz, na stawy, mówi, nogi go bolą, biodra go bolą.
No słuchaj, stary, jak on się kładzie tak o i tylko i kurtkę ściąga i się nią przykrywa, no to dziwisz się? Ej.
To co, Tomek? Drugie śniadanko?
No.
Ale musimy zahaczyć o bankomat, wiesz?
Dobrze.
Bo takie drugie śniadanko to muszę ze 20 euro mieć, nie?
Mhm. Mhm.
Na drugie śniadanko.
Nie wiem.
No. Co byś zjadł? Coś słodkiego?
Nic nie chcę, Jacek, żartuję.
Nie? No to w takim razie nie będę szedł do bankomatu. Widzisz, jak łatwo jest 20 euro przykisić?
Wiesz, nie chcę nic.
Nie, ja też nie będę jadł, bo ja,
Myślałem, że coś wykminię.
tak jak powiedziałem, nie chcę przed jazdą autobusem, nie? Jeszcze coś nieświeżego trafię i będę się męczył potem w autobusie.
Ale dobra. Ale jutro, kurwa, stanę tak na wysokości, że ruszę.
Florastrasse. A, jaka fajna nazwa. Florastrasse.
W internecie sobie zobaczę dokładnie, gdzie to jest. Jeszcze jak się zdenerwuję, to jeszcze dzisiaj już tam pojadę, gdzieś będę spał. Bo co mi to za różnica, czy ja tu będę spał, czy ja tam będę spał. Nie?
Tak, ale tak myślę o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie po powrocie tutaj z tego zoo, to widzę, że tamten obraz jest przerażający, to jest taka normalność jednak, nie?
No. Tak, to jest, no bo, jak ci to powiedzieć, Jacek, powiem ci coś takiego, tam jest ta misja.
I to ona ściąga.
Tam wszyscy bezdomni idą, bo ta misja jest.
Ty, pamiętasz, co tu się rano działo?
Uważaj, uważaj, no, ta.
Tutaj można by było normalnie się ślizgać, oni to czymś wysmarowali.
Tak. Wiesz, Jacek, tam jest ta misja.
Jakąś pastą taką.
Tam każdy, wiesz, ciągnie.
Ty, uważaj, bo jak ja się przewrócę, to sobie tylko, wiesz, guza nabiję, a ty to możesz sobie krzywdę zrobić.
I wiesz, jeśli wywrócisz, to podejdę, wezmę portfel i pójdę. A ty leż. <laughs> No.
Tomku, dzięki za miły spacer.
Dzięki również.
Trzymaj się.
Trzymaj się, pozdrawiam widzów. Wszystkich. Siema.